Siemaneczko, postanowiłem moim lepszym kartom wymienić koszulki na nie byle jakie, bo są to te z ewolucji z chińskiego oryginalnego boksu. Są to koszulki droższe niż takie standardowe z E T B teraźniejszych angielskich. Także za chwilę powyciągam z toploaderów, wymienię koszulki i później zobaczycie, jakie to są karty. Także film zatrzymuję, za niedługo wznawiam. Także karty już wyciągnąłem z toploaderów, za chwilę je włożę do tych koszulek, a na koniec filmu wszystkie karty jed-, jedna po jednej pokażę. Także karty już zostały podmienione koszulki. W kartach zostały podmienione koszulki. Także teraz pozostało zaprezentować Wam karty, jakie są. Pokażę najpierw od tych słabszych pozycji, ale równie ładnych. Następnie schowam w toploadery z powrotem i do albumu. Także zaczynajmy prezentację kart.
I na koniec sobie dałem Magikarpa. Trzy karty. Dzięki za obejrzenie i wytrwanie do końca. Jeśli, jeśli Ci się spodobały karty, daj łapkę w górę. Pozdrawiam, cześć.